W tym miejscu za nami, na tym całym polu, aż tam do ulic Szlafroka, do tamtego pasu las, do tego pasu drzew, znajdowało się tak zwane pole wzlotu.
Tutaj nie ma pasa startowego, ale właśnie na tym polu w Mącznikach na północ od Środy Wielkopolskiej startowały i lądowały samoloty wojskowe. Samoloty miały do dyspozycji około kilometra pola.
To jest lądowisko. Tutaj nie ma pasa startowego, to jest coś kompletnie innego, chociaż po, po podobnej zasadzie funkcji, bo to służyło do startów i do lądowań samolotów, czy tam do kołowania i ewentualnie po bokach miejsca do parkowania po prostu samolotów, co, tak, co, co, co także widać na zdjęciach lotniczych.
Lotnisko w Mącznikach powstało w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Wtedy ówczesne Ministerstwo Spraw Wojskowych kupiło teren pod lotnisko. Jednak do wybuchu wojny niewiele tu zrobiono. Głównie dbano o porządek. Teren obsiewano trawą.
Generalnie w latach trzydziestych teren ten był zobowiązany do utrzymania poprzez regularne wykaszanie, zasiew koniczyny. Większych inwestycji w tym okresie nie poczyniono. Dopiero w trzydziestym dziewiątym roku w czasie wojny obronnej na tym terenie znajdowało się lotnisko zasadzka dla polskich sił powietrznych. Prawdopodobnie w pierwszych dniach września z tego lotniska startowały polskie myśliwce, które miały dokonać przynajmniej jednego zestrzelenia w okolicach Kórnika. Po zajęciu tego terenu przez Niemców lotnisko rozpoczęto rozbudowywać na znaczną skalę.
Niemieckie plany co do lotniska w Mącznikach były bardzo ambitne.
Pojawił się betonowy pas startowy, pojawiły się baraki, zabudowania dla żołnierzy, dla dowództwa, pojawiły się hangary.
Co ciekawe, całe pole posiada specjalne dreny w formie ceglanych rurek. Są pod polem poprowadzone równolegle i prostopadle. Ich zadaniem było odwodnienie pola, by samoloty mogły bezpiecznie startować i lądować. Woda z tego miejsca trafiała ostatecznie do Moskawy.
Nie mogła być, nie mogła stać woda, nie mogło być błota, żeby jakiś samolot nie, nie, no nie ugrzązł tak samo jak, sam, jak samochód. A odnośnie samej trawy, to posiewano albo trawę taką, co po prostu miała mocne korzenie, ona po prostu utwardzała tą ziemię, bo kiedyś samoloty też były dużo lżejsze, bo to były samoloty wielkości może dzisiaj ciężarówki, może trochę więcej. To nie były odrzutowce i tak dalej. Odrzutowiec nawet tutaj miałby problemy. Z lądowaniem nie, ale ze, sta- ze startem miałby problemy, ponieważ silniki odrzutowe po prostu zasy- zasysają powietrze, a z tym tutaj mogły też by zastać kamienie, piasek, po prostu by się zepsuły. Dlatego tutaj były używane samoloty z silnikami e, wirnikowymi.
Rozbudowa lotniska rozpoczęła się prawdopodobnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Niemcy, którzy przejęli ten teren, wybudowali przy polu betonowy pas i hangary.
Jesteśmy e, w zasadzie na granicy jednego z tych większych hangarów. Pod nami widać taką listwę, ona jest zupełnie inna niż tamte płyty betonowe. Ona jest długa, wąska i tutaj no, niestety są zakopane w miarę, ale tutaj są dwa takie rowki. I do czego są te rowki? Wyobraźmy sobie drzwi w markecie, takie rozsuwane. Tak samo działały drzwi w hangarach i do dzisiaj zresztą działają. I drzwi tak samo jak same hangary były po prostu szkielet metalowy i obite drewnem.
Hangary spełniały bardzo ważną rolę na lotnisku w Mącznikach.
No hangary to jest coś w rodzaju dużego garażu do samolotu. E, wiadomo, raz, żeby nie stał też pod chmurką, dwa, że mogły być tam wykonywane serwisy, e, akurat w Środzie to raczej mniejsze naprawy mogły być wykonywane, bo tutaj nie ma po prostu takiej dużej infrastruktury, żeby robić jakieś większe, e, większe po prostu naprawy samolotów, były bardziej uszkodzone. E, mogły też służyć jako magazyn części zamiennych, smarów, olejów, paliwa.
Te betonowe płyty to nie, jak wielu twierdzi, pasy startowe dla samolotów, ale drogi dojazdowe między innymi do hangarów.
A te płyty tutaj pode mną, one się rozchodzą w różnych kierunkach. To były drogi techniczne do ciężkiego sprzętu, do ciężarówek, ponieważ Niemcy musieli dowozić zaopatrzenie, jedzenie, tam amunicję, paliwo. To wszystko musiało być dowożone dwoma metodami mogły być dowożone. Albo ciężarówkami, tylko to wiadomo, nie takimi jak dzisiaj, tylko dużo mniejszymi. Ciężarówkami z stacji normalnotorowej w Środzie, P K P, albo było przeładowywane, było przeładowywane na tej stacji na kolejkę wąskotorową, do której mamy bardzo blisko, czy to w Ulejnie, czy to w Dębiczu, i stamtąd po prostu dalej było e, dowożone, po prostu tam było bliżej, żeby to dowozić e, ciężarówką.
Lotnisko zyskało nazwę Środa Ost. Było to lotnisko szkoleniowe dla Szkoły Pilotów Wojskowych w Poznaniu. Niemieccy lotnicy szkoleni w Mącznikach mieli zakwaterowanie w budynku dzisiejszej Szkoły Podstawowej numer dwa w Środzie.
Gdzie znajdował się sztab jednostki ćwiczebnej oraz mieszkania dla oficerów.
Część osób, które obsługiwały lotnisko, była zakwaterowana także w barakach znajdujących się na polanie nieopodal hangarów i dróg dojazdowych.
Jeszcze do niedawna tutaj było widać takie ślady, zarysy fundamentów. Tutaj było, nazwijmy to takie małe miasteczko na tym lotnisku. E, były tutaj baraki, powiedzmy plus minus dziesięć baraków, był plac defiladowy, a w tych barakach mieściła się e, radiostacja, bo każde lotnisko musi mieć swoją radiostację. E, siedział, wiadomo, Oficer, który zarządza całym tym lotnis- lotniskiem, był plac defiladowy, możliwe, że jakieś garaże, budynki mieszkalne, kantyna oficerska na pewno była, ponieważ były tutaj znajdowane po prostu ślady po ceramice, po talerzykach niemieckich.
Do dziś na terenie lotniska można znaleźć wiele ciekawych miejsc, choćby schowane w lesie schrony wojskowe.
Tutaj jesteśmy w tym lasku między tą polaną a lotniskiem. Kiedyś tutaj nie było drzew, one rosły i z czasem Niemcy też częściowo posadzili, żeby no, po prostu maskowanie, takie naturalne miejsce stworzyć. Tutaj po prawej stronie widzimy zejście, są e, ślady po drabince. Tu było wejście do takiego jakby małego schronu, coś podobnego do e, takiego popularnego schronu niemieckiego typu Tobruk. Tutaj schodzimy na dół, to jest około półtorej metra głębokości i obok widzimy drugi otwór. W tym drugim otworze dookoła była taka laweta, taka, ob- taka obrotowa. Na niej był posadowiony karabin maszynowy, który wykorzystywało mm, dwóch żołnierzy taki schron. Jeden po prostu był strzelcem, drugi był ładowniczym. I tutaj, tak jak powiedziałem, tu kiedyś nie było tych drzew, więc tutaj widzieliśmy doskonale lotnisko, jakby jakaś grupa uderzeniowa wylądowała na tym lotnisku, to po prostu ten schron mógł e, obronić to miejsce, ponieważ za nami znajduje się taka ziemianka jak na kolejce. E, no, na, między lokomotywownią a e, torem do Zaniemyśla e, jest taki kopiec jakby. E, na kolejce, prawdopodobnie tutaj też podobnie to funkcjonowało. E, powstało to dlatego, żeby po prostu składować paliwo oraz oleje w chłodnym miejscu.
Nie ma potwierdzonych informacji co do tego, ale w planach było wyburzenie Mącznik. Miało się to odbyć w związku z planem Barbarossa. Chodziło o doprowadzenie do lotniska infrastruktury kolejowej. Ostatecznie tego
Tam odbywały się loty ćwiczebne. Były ten, było to też miejsce, gdzie, gdzie startowały samoloty z, ze spadochroniarzami i, i tak dalej. Natomiast później teren ten stopniowo ulegał degradacji, zniknęły zabudowania, które znajdowały się właśnie na tym terenie, czyli wspomniane baraki.
W dwa tysiące szóstym roku na terenie lotniska znaleziono wiele niewybuchów. Wciąż istnieje prawdopodobieństwo, że lotnisko może skrywać jeszcze jakieś niespodzianki, dlatego ważne, by nie eksplorować tego terenu, a w przypadku znalezienia podejrzanych elementów zgłosić to wojsku lub policji.